Uczyłeś, Panie, nas, Bóg jest miłością. Przez niezliczoność łask, Bóg jest miłością.
Proszę. Artuś z mamą, z tatą, chodźcie do ojca i Charbela. Allora stanno arrivando a cena di San Charbel. Jeszcze raz. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeszcze raz ta wdzięczność, Święty Ojcze Charbelu, dzisiaj za Artusia dziękujemy Ci za Twoje wstawiennictwo nieustannie i prowadź nas. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak było na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ecco, questa famiglia, questa famiglia è arrivata per dire grazie San Charbel per, la, per quello che ha fatto e questa sua intercessione, intercessione di San Charbel eh, per la guarigione di Arturo, piccolo Arturo. Andiamo vicino adesso eh, la grotta, la croce, dove c'è la grotta della Madonna, e ci racconteranno questo miracolo. Idziemy teraz do groty Matki Bożej i tam opowiecie w kilku słowach o tej wielkiej łasce uzdrowienia waszego synka. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Teraz jak będziemy mówić, Święty Charbelu, patronie nasz, Święty Charbelu, patronie nasz, módl się, módl się, módl się za nami, patronie nasz. Wszyscy razem. Święty Charbelu, patronie nasz, módl się, Módl się, módl się za nami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, sia lodato Gesù Cristo, na wieki wieków. Amen. Będzie w języku włoskim, polskim ta niezwykła rozmowa, świadectwo uzdrowienia. Uzdrowienia trzyletniego tutaj Artusia, w tym miejscu, tu we Florencji koło Iłży. Cari fratelli e sorelle, allora ci sarà questa intervista in due lingue, perché parlano polacco, ma io traduco in italiano. Una intervista molto importante della, che riguarda la guarigione di piccolo qui Arturo di tre anni, che è successo proprio a Florencja, qui eh, in Polonia. Moi drodzy, dzisiejszy dzień, trzydziestego pierwszego października, ostatni dzień właśnie, kiedy trwały nabożeństwa różańcowe, przybyli do parafii, przybyło małżeństwo do nas, proszę się przedstawić.
Łukasz.
Martyna.
Allora, in questo trentuno ottobre nella nostra parrocchia qui sono arrivati Luca e Martina. Przybyliście, by podziękować, prawda, za cud Martyna, prawda?
Tak, tak.
Tak.
Sono arrivati di dire grazie per miracolo successo. Vi raccontiamo adesso. Proszę powiedzieć, może przytoczmy daty. Było to w, we wrześniu.
We wrześniu, tak.
We wrześniu. Dokładnie jedenastego września, kilka dni wcześniej chyba on stracił przytomność.
dziesiątego września stracił przytomność, jedenastego września przyjechaliśmy tutaj.
Tutaj.
A więc allora dieci settembre piccolo Arturo ha perso i sensi e undici, no dodici settembre, dwunastego, undici l'avete chiamato, jedenastego telefonowaliście.
Tak, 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 tak.
Tak, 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 tak.
A więc, moi drodzy, e, zaczęli się modlić, wiedzieli już o tym miejscu, to dziesiątego września się stało, że tak jak mówią, stracił przytomność, jedenastego zatelefonowali tutaj właśnie, żeby się modlić. Allora dieci settembre perso sensi, undici hanno chiamato i jak zatelefonowaliście, po tym telefonie już prośby tutaj, co się wtedy stało?
No mów, mów.
On
Bliżej do mikrofonu.
y,
Po telefonie tutaj, jak zaczęliście się tutaj modlić, odzyskał przytomność.
Allora, dopo che telefono, quando l'abbiamo già subito iniziato preghiera qui per Arturo, piccolo eh, ritornato, diciamo, si risveglia dopo, la, dopo coma. Ile był dni nieprzytomny?
Jedną dobę.
Allora, una ventiquattro ore era eh, senza, eh, in coma, direi. I przyjechaliście tutaj dokładnie dwunastego, czyli
Tak,
Niedzie- niedzielę, tak.
niedziela.
niedzielę.
Allora sono arrivati qui dodici settembre, domenica. Pamiętam dobrze, otwierałem sanktuarium nasze i wtedy zobaczyłem ich stojący samochód. Płakali. Mi ricordo bene quel dodici settembre, era domenica, erano in macchina, piangevano eh, perché płakaliście, bo on odzyskał przytomność, ale był paraliż, prawda?
Tak, był w ciężkim stanie nadal.
Był e, paraliż lewej strony, tak?
Tak.
Tak, lewej strony.
Allora, eh, anche se lui, diciamo, ritornato, eh, si risveglia dopo la coma, ma eh, la sua stato di salute era gravissimo, era a metà corpo tutto in paralisi. Co mówili lekarze?
Lekarze jako tako nie mówili na początku nam nic.
Głośno.
Nie, lekarze jako tako na początku nie mówili nam nic.
Kamerę.
Później, że będzie lepiej, że będzie lepiej. I jak zaczął wykonywać pojedyncze ruchy, stwierdzili, że to jest odruch tylko nerwów, że on nie odzyskuje y, ruchu żadnego, że może być roślina do końca życia, w cudzysłowie, że nie ma nawet odruchu ssania, a po dziewięciu dniach nowenny
Bo zaraz do tego wrócimy. Allora, eh, loro, sapendo che lo stato di salute è gravissimo, sono arrivati proprio quella domenica qui a pregare insieme, ma i medici non dicevano niente, nulla, e dicevano che la situazione è difficile, che eh, non ritornerà dopo quella paralisi, eh, aveva veramente eh, molto grave conseguenze già dopo questa coma. A, a więc, moi drodzy, to były no, wielkie przeżycie dla was, no i wiedzieliście, że stan jest poważny, że to nie tylko to, że on się obudził, prawda, ale że lekarze mówią, że nadal poważnie i, i tu mamy opis właśnie To, co było, zakrzepica żył głębokich, zatok żylnych mózgu, zawał mózgu wywołany przez zakrzep żył mózgowych, nieropny, włodkie porażenie połowiczne lewostronne, e, torbiel pajęczówki, torbiele mózgu w sąsiedztwie lewej półkuli móżdżku. To są naprawdę bardzo poważny stan był dziecka, więc lekarze mogli mówić, że nie wiedzą rzeczywiście, bo a cóż dopiero mówić o tym, żeby się cofnął paraliż. Mówili, że to tylko koniuszki nerwów powodują, że ma jakieś ruchy. Allora eh, qui eh, ci sono, cari fratelli e sorelle, la documentazione dall'ospedale di Cracovia, Università Ospedale Bambino di Gesù a Cracovia, ehm, eh, riparto neurologia per bambini, dove scrivono che ha avuto eh, diciamo blocco eh, dei i veni de, del cervello, eh, infarto del cervello e poi tante eh, zakrzep, eh, sono queste eh, trombosi, trombosi eh, dentro i veni del, eh, del cervello e poi paralisi di tutta la parte de sinistra del corpo. Więc to była poważna sprawa i wtedy zaczęła się modlitwa, prawda?
Tak, wtedy zaczęła się modlitwa.
E, pamiętam, że przeszliśmy korytarzem tu pustelni, weszliśmy do celi świętego ojca Charbela i pani to płakała wtedy, Martyna, tak bardzo, bo w ogóle byliście, bardzo trudno wam było rozmawiać. Allora mi ricordo quando sono arrivati, piangevano, camminavano, eh, stavamo camminando dentro Eremo verso cella di San Charbel. Era un pianto, e certo un dolore, ma poi subito ho iniziato la preghiera. I ja wtedy rozpocząłem modlitwę, pamiętam.
Tak.
Najpierw, Panie Jezu, proszę Ciebie, o święty Ojcze Charbelu, wstaw się teraz za Artusiem, aby mógł powrócić do pełni zdrowia, aby mógł minąć paraliż i wrócić do zdrowia. Allora io inizio uh, subito la preghiera quando erano in ginocchio davanti alla statua, davanti alle reliquie di San Charbel, qui nella cella. O Gesù, ti prego, guarisci piccolo Arturo. A te chiedo, San Charbel, per la tua intercessione, che sia guarito, che, che sparisca questa paralisi del suo corpo. No i wtedy dałem wam również olejek, olejek stąd, pobłogosławiony w Libanie, świętego Charbela.
Olejek.
I powiedziałem, zaczynamy nowennę dziewięciodniową. Allora gli ho dato olio di San Charbel, ho detto come di solito faccio, iniziamo la novena.
Aby w czasie nowenny powiedziałem, żeby chodzić do niego i um, smarować, błogosławiąc jego.
Smarować.
I kto to czynił?
Ja.
Pani, tak?
Tak.
Każdy, proszę powiedzieć, jak to pani przychodziła codziennie?
Tak, codziennie odwiedzaliśmy go w szpitalu. Można było wejść tylko na chwilkę, bo leży na intensywnej terapii. I czyniłam mu znak krzyża na czole olejkiem.
Ale nowennę mówiliście razem czy
Tak, tak.
Tak, tak.
oddzielnie?
Yy, przez pierwsze trzy cztery dni razem, a później żona była z Arturem w szpitalu.
Razem, a później to już odmawialiśmy każdy osobno.
Każdy, każdy sobie.
Dzieci też wasze mówię?
Tak.
Tak, tak.
Tak. Allora, eh, quando io ho dato questo olio e l'abbiamo iniziato la novena, nove giorni, eh, mamma sua andava in ospedale per pregare e ogni giorno metteva quell'olio sul, eh, di fronte eh, della sua testa. Anche loro due bambini che ce l'hanno hanno pregato insieme, prima insieme, poi quattro giorni, forse uno singolarmente. Ma po... czy w czasie nowenny zauważaliście już jakąś poprawę?
Tak, była widoczna poprawa, była widoczna poprawa.
Co się działo?
Był coraz był bardziej komunikatywny. Po prostu zaczął na początku, nawet nie mówił. A później jak przychodziłam do niego, to mówił, zaczął mama, mama do domu.
Eh. Allora, eh, quando lei dice ha iniziato la novena mettendo l'olio, eh, prima non parlava niente, ma ha cominciato a dire eh, piano piano una parola: mamma, voglio a casa e così. A lekarze widzieli tę poprawę?
Tak, tylko oni nie chcieli na początku mówić. Zawsze ja to odniosłam takie wrażenie, ponieważ kiedy zapytałam na przykład, w jakim jest stanie, czy coś, to zawsze odpowiadali stabilny, jest dobry, trzeba czekać, trzeba czekać.
Allora i medici non volevano subito accettarla che c'è questo miglioramento, perché non credevano, ma dicevano lo stato è stabile, si dobbiamo aspettare, dobbiamo aspettare, non sappiamo eh, cosa ci sarà. A mówili, że może z tego nie wyjść.
Tak.
Tak. Tak mówili.
Tak, oni nie potrafili powiedzieć, w jakim stopniu się obrzęk mózgu cofnie, jakie szkody pozostawi po prostu po sobie.
Eh, perché il, anche il cervello era in gonfio, suo cervello, per quello non sapevano neanche quali sarebbero conseguenze eh, anche dopo di quell'ingonfio del suo cervellino piccolo. A więc eh, nowenna trwa i kończymy nowennę, dziewiąty dzień i wszystko się cofa.
Tak. Tak.
Jak to pani, poczuła pani taki dzień, taki moment, że to jest cud, że to się wszystko cofnęło?
Ja w ogóle w trakcie w ogóle odmawiania nowenny z każdym dniem widziałam po prostu u niego poprawę. Coraz większe ruchy wykonywał, lekarze co nie dowierzali.
Io ogni giorno della novena vedevo sempre miglioramento, i medici non ci credevano, ma io vedevo miglioramento.
Tak, i ja na przykład mówiłam lekarzom, że on jest stan lepszy. On miał później w, y, znowu badanie
Rezonans.
Rezonans mózgu. I po prostu później sam lekarz przyszedł do mnie, powiedział, że to jest wprost nie do wiary, że w ciągu tygodnia od jednego rezonansu do drugiego tak się potrafiło wszystko cofnąć.
Eh, allora questa cosa che ci conferma, lei diceva miglioramento, ma poi il medico dice dobbiamo fare risonanza magnetica di nuovo del cervello. E qui apre le mani e non ci credeva, non ci credeva che così tutto sia cambiato e guarito. I tak nie wierzyli, tak było. A czy mówiła pani, że się pani modli o to? Czy oni wiedzieli?
Tak, oni widzieli, że ja się modlę, ponieważ miałam cały czas ze sobą obrazek, tak samo różaniec też leżał.
Pytali, kto to jest na tym obrazku? Nie.
Nie, przyglądali się tylko.
A czy komuś mówiła pani w szpitalu, że się modli do takiego świętego?
Przychodziła do mnie siostra zakonna, która, tam była po prostu kaplica, była msza odprawiana i przychodziła, czy przystąpię do komunii. I ona po prostu się pytała, do kogoś też modlę.
Tylko tyle.
Tak.
Allora eh, loro avevano sempre immagine di San Charbel. I medici non hanno chiesto ma chi è questo, ma eh, vedevano e loro fede e che hanno pregato insieme. Ma eh, wasz synek, ile ma lat?
Dziewięć.
Powiedzcie, że wziął wizerunek świętego Charbela eh, i co on zrobił z tym wizerunkiem?
Tak. To mąż był w domu, mąż opowie.
Ja byłem świadkiem całej tej sytuacji. Wziął sobie wizerunek świętego Charbela, położył na piersi, położył się z tym obrazkiem spać i mówił mi tak, że ma prośbę do Charbela. Chce, żeby jego braciszek Artur został całkowicie uzdrowiony i chciałby zobaczyć Charbela w nocy. I dziwna sytuacja zaistniała. Rano wstał, ten obrazek był pomięty, a teraz go mamy oprawionego, jest, jest do zera wyprostowany praktycznie. Zostało tylko na dole kilka zagięć. Wyprostował się sam samoistnie.
I to było w czasie nowenny.
Tak.
Allora, ile ma lat syn?
Dziewięć.
Dziewięć.
Dziewięć. Allora loro figlio di nove anni, altro figlio, eh, durante la novena ha anche preso altra immagine di San Charbel e si è messo sul petto e così è andato a dormire. Ma il giorno dopo diceva: papà, io ho dormito con San Charbel, ho chiesto che mio fratellino sarà guarito eh, e così è successo. Guardate, veramente qui abbiamo eh, bellissima storia e questo conferma che il luogo qui, costruito questo eremo eh, diversi anni, ma santuario per la Madonna che sta cos- crescendo così, è il luogo che Dio ha scelto. E così penso che saranno numerosi guarigioni e chiediamo anche perché San Charbel aiuta tanti malati, sofferenti, ma soprattutto anche la Madonna, che è padrona di questo posto. A więc, moi drodzy, to, ten cud potwierdza to miejsce tutaj, że święty Charbel wybrał sobie to miejsce, że pewnie nie już wiemy o innych też łaskach otrzymanych uzdrowieniu, ale tutaj mamy potwierdzone to uzdrowienie. Oto karta kliniczna, prawda? Zobaczmy o wszystkim opis jego stanu i to, że dziecko no, tak szybko wraca do zdrowia. Cari fratelli e sorelle, allora qui abbiamo le carte cliniche che mi hanno portato di questo che è successo. Questa è una cosa veramente molto importante e lo metteremo nell'archivio. Przyjechali dzisiaj, najpierw weszli do celi świętego Charbela, później na koniec również do tej celi. Zobaczmy właśnie e, też zdjęcia z tego momentu, gdy weszli, a później była msza święta dzisiaj. Podziękowaliśmy, prawda? I podczas mszy świętej też pięknie kwiaty zostały złożone, róże dla Matki Bożej, ale jedną różę to też złożył e, właśnie Artuś ojcu Charbelowi do stóp i to do tej ziemi, która została przywieziona z Libanu, ziemi z pierwszego grobu świętego Charbela. Allora sono arrivati oggi prima, certo sono entrati nell'eremo ringraziando San Charbel, eh, la preghiera, l'hanno portato una rosa anche a San Charbel, eh, l'hanno messo sotto dentro la terra, quale abbiamo anche portata da Libano, da primo, diciamo, suo, da prima sua tomba dove è stato seppellito. Ma eh, poi la Santa Messa eh, in questa domenica insieme, ringraziamento, e prima dell'offertorio l'hanno portato anche le rose a Mado- alla Madonna, dire grazie e questa documentazione di questo miracolo. Moi drodzy, tak, cóż tylko powiedzieć, uwielbiajmy Boga, wychwalajmy Pana, bo jest wielki i to błogosławieństwo niech towarzyszy Artusiowi, który już se zasnął pięknie. Allora noi lodiamo il Signore per tutto questo e benediciamo Arturo, che adesso sta dormendo. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i wiecie, że to miejsce staje się dla Was już bardzo bliskie, prawda?
Tak, tak, wiemy.
Zawsze tu przyjeżdżajcie i tutaj zawsze możecie.
No mamy za co dziękować w tym miejscu.
Tak, przyjeżdżajcie, zapraszam. Allora dicono che questo posto sia per loro sempre, sempre molto importante eh, per loro, perché in questo luogo possono già ringraziare. Niech Bóg Wam błogosławi. Matce Bożej jeszcze raz polecam Was pod jej płaszcz macierzyński. Signore che vi benedica e che sotto il manto lei vi prende. Jedźcie z tym Bożym błogosławieństwem. No i Art, Bartu, E Artusia szczególnie. Allora, che vi benedica la Madonna, il Signore, e la Madonna prende sotto il manto eh, e tutta vostra famiglia. E andate in pace. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków. Amen. Sia lodato Gesù Cristo, sempre sia lodato. Bo mama Artusia mówi troszkę po włosku e mamma di Arturo parla un po' italiano.
Ma poco.
Poco. Tre anni è stata in Italia.
Sì, sì.
Grazie. Arrivederci.
Arrivederci.
Uczyłeś, Panie, nas, Bóg jest miłością. Przez niezliczoność łask Bóg jest miłością.